Proszę Państwa, przechodzimy do uchwały numer 7. Uchwała numer 7. Uchwałę opiniowała Komisja Ładu i Porządku. Proszę bardzo, pan radny, pan przewodniczący Mucha. Proszę uprzejmie.
Tak jak już wspominałem o uchwale, na uchwale była pani skarbnik miasta, która nam szczegółowo wytłumaczyła i objaśniła i wyliczyła koszty, które Urząd Miasta zyska. I do głosowania na 6 radnych komisji przystąpiliśmy do głosowania. Cztery głosy były za, 2 były przeciw odnośnie tej uchwały numer 7.
Dziękuję bardzo.
W sprawie rozwiązania Straży Miejskiej w Pionkach.
Czy w sprawie uchwały są, ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Pan przewodniczący Myśliwiec, pan radny Mirka, pani radna Giemza. Proszę uprzejmie, pan radny Myśliwiec.
Ja mam pytanie do pana burmistrza. Panie burmistrzu, co będzie z pracownikami obecnej Straży Miejskiej? Czy ktoś straci pracę? Czy ktoś będzie miał zmniejszony etat?
No.
Są pytania, wszyscy oczekują na...
Tak, panie wiceprzewodniczący, znając środowisko tutaj pionkowskie, czyli dbając, prawda, o pracę pracowników, uznałem, że trzeba poszukać rozwiązań oszczędnościowych. Znalazł się wakat na monitoringu, czyli jeden etat, to jest kwota 1700 zł jeden miesiąc, jak i również obsada ochrony Pionkowskiego Parku Przemysłowego, co jest to kwota ponad 90 tysięcy złotych, co daje nam oszczędność w skali roku ponad 100 tysięcy. Ale myślę, że zawsze powinniśmy szukać tej oszczędności. Tu bardziej chodzi o mobilność Straży Miejskiej. Straż Miejska do tej pory była obsługiwana przez 7 strażników. Proces redukcji etatów Straży Miejskiej już nastąpił na etapie utworzenia warsztatów terapii zajęciowej, kiedy przesunięto dwie osoby na finansowanie ze starostwa powiatowego. Pozostało 5 pracowników Straży Miejskiej. 5 pracowników Straży Miejskiej na obszar naszego miasta jest niewystarczający. Natomiast logistycznie wprowadziliśmy monitoring miejski, który znakomicie sprawuje się. Przekazujemy dane do policji i ważną sprawą jest model współpracy z policją, czyli wydatkowanie środków Finansowych na patrole dla policji, która stacjonuje w komisariacie policji. Chcę również zwrócić uwagę, że komisariat policji w Pionkach został zmodernizowany ze środków zewnętrznych. Jest bardzo piękny obiekt, funkcjonalny i co jest ważne, że stan osobowy komisariatu policji zwiększa się poprzez przesunięcie policjantów z Jedlni Letnisko na teren naszego miasta, a więc policja w naszym mieście będzie liczyła już w tej chwili 65 policjantów.
Przychodnia została zmodernizowana jeszcze na powiat. Krakowa chyba jest taka miejscowość. Ja się
Ja chciałbym tutaj podać taki przykład, kiedy z wizytą w jednym z państw byłem i zapytano się, ilu policjantów obsługuje moje miasto. Kiedy podałem, że 45, było ogromne zdziwienie, ponieważ o takim samym poziomie liczby ludności policjantów w tej miejscowości było 8. Ja rozumiem, że nasze, prawda, tutaj prawodawstwo, ustawy obowiązujące policję obligują taką liczbę policjantów, stąd też pierwsze, ludzie ze Straży Miejskiej przejdą na monitoring, który jest prowadzony już przez nasze miasto, jest wakat, przejdą również na teren ochrony Pionkowskiego Parku Przemysłowego, gdzie jest prowadzona ochrona przez firmę zewnętrzną, gdzie mamy płacić pieniądze firmie zewnętrznej, jak możemy płacić naszej firmie, czyli tutaj pracownikom ze strony pracowników Straży Miejskiej. Myślę, że jest to wystarczające do przekonania Państwa, że jest to właściwy sposób rozwiązania problemu bezpieczeństwa dla naszego miasta, bo tu zaznaczam, bezpieczeństwo będzie zachowane, a jednocześnie wykorzystane będą nowoczesne środki, które się stosuje poprzez monitoring, jak i również dodatkowe
Tam już nie jeżdżałem, bo teren zabudowany stąd do Kraśnika.
Przez tą dziewuchę pan się tam napoci, widzę.
dyżury przez policjantów z komisariatu policji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie burmistrzu. Kolejno, tak jak pan radny Mirka, pani radna Giemza, zgłosił się również pan radny Miśkiewicz. Proszę bardzo, panie radny.
Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, ja trochę być może Państwa zaskoczę, bo nie będę się odnosił do tego, czy Straż Miejska jest potrzebna miastu Pionki. Ten temat zostawię na boku. Natomiast chcę tutaj porozmawiać, żebyśmy porozmawiali na temat trochę inny, aczkolwiek z tą Strażą Miejską związany bardzo mocno. Otóż jak rozumiem, impulsem do przedstawiania nam takiego projektu uchwały było szukanie oszczędności. Pan burmistrz mówi tutaj o 100 tysiącach oszczędności i tak dalej. Ja to jest dla mnie zrozumiałe, ponieważ RIO dało nam taką wytyczne, żebyśmy tych oszczędności szukali.
Natomiast powiem szczerze, że wątpię, aby takie oszczędności udało się uzyskać poprzez likwidację Straży Miejskiej. Panie burmistrzu, pan powiedział, odpowiadając na pytanie wiceprzewodniczącego Myśliwca, że nikt pracy nie straci, bo to będą przesunięcia, część ludzi pójdzie do ochrony bramy Pronitu, monitoring i tak dalej. Owszem, tylko teraz tak. Ochrona bramy Pronitu wedle mojej wiedzy kosztuje nas 7600 miesięcznie. Ludzie pracują za stawki godzinowe, nie wiem, 3,54. Przecież te osoby, które zostaną przeniesione ze Straży Miejskiej do ochrony, nie będą pracowały za takie pieniądze. One, jak rozumiem, utrzymają swoje dotychczasowe uposażenie. Co więcej, na monitoring, który działa i bardzo się cieszymy, że on w naszym mieście funkcjonuje, trzeba będzie zatrudnić pewnie dodatkowe osoby, bo tam musi być system zmianowy.
Nie, nie, nie.
No, jedna osoba tam, ile tam będzie musiało osób pracować?
Nie. Nie.
Trzy.
Trzy.
Trzy całe, i te trzy osoby pracując na zmianach wystarczą do obsługiwania tej ilości kamer, skoro jeszcze myślimy o tym, żeby ten system monitoringu rozszerzać. Mam co do tego pewne wątpliwości, ale nawet jeśli tak jest, to moim zdaniem, ja się tego obawiam, że przyjęcie takiej uchwały nie tylko nie doprowadzi do ograniczenia wydatków, ale wygeneruje wręcz kolejne wydatki.
Tak.
I powiem szczerze, mam bardzo poważne wątpliwości i raczej jestem skłonny głosować przeciwko tej uchwale. Dziękuję.
Tak. Ja odpowiem tutaj. Pierwsze, ochrona Pronitu to pracownicy przede wszystkim będący w stanie spoczynku, czyli na emeryturach zatrudnieni, renciści, prawda? Natomiast my mamy dbać o kadrę osobową, która jest zatrudniona w strukturach Urzędu Miasta i Straż Miejska liczyła 7 osób wcześniej. Przepraszam, 7, tak. Dwóch pracowników przeszło już do warsztatów terapii zajęciowej i ten pomysł to nie jest pomysł związany z redukcją tutaj budżetu, tylko ten pomysł rodził się u mnie wcześniej, tylko poprzez to, że odszedłem z Urzędu Miasta, przyszedł następca, później był komisarz, prawda, nie było to wprowadzane. Natomiast dwie osoby już przesunąłem ze Straży Miejskiej, widząc, że nie ma potrzeby utrzymywania tej Straży Miejskiej w Pionkach. Ja nie powiem tutaj o mieszkańców naszego miasta, o ich, o głosach, po co pan utrzymuje Straż Miejską, bo ja różne mam głosy, po co pan utrzymuje tylu urzędników, po co pan utrzymuje w każdej instytucji. Uważałem, że ci ludzie są potrzebni. Jeżeli zastosujemy nową metodologię bezpieczeństwa, czyli uruchomiony monitoring, który nas kosztuje, prawda?
Czy w tej formule, czy w tej formie pan nie pracują?
I jeżeli jest możliwość przesunięcia tych ludzi na monitoring, jak i również na ochronę Pronitu, ale też nie ukrywam, że będę szukał rozwiązań innych, pomocowych. Przecież, proszę Państwa, jest pomoc publiczna, są tak zwane staże, są roboty publiczne. W policji, w Radomiu, w służbie zdrowia, to co stosuje prezydent Radomia, obsługa szpitala, który jest w gestii prezydenta Radomia, on obsługuje się robotami publicznymi. Ja widzę rozwiązanie, czyli stażyści, roboty publiczne, które będą wspomagać sprawy związane z ochroną Pionkowskiego Parku Przemysłowego. Natomiast osoby, które pracują w Straży Miejskiej, będą pracować w monitoringu. I jest to, myślę, dobre rozwiązanie. Drugim rozwiązaniem, co tu jeszcze raz powtórzę, jest to współpraca dobra z policją, czyli wypłacanie dyżurów przez prowadzenie przez akcję policji na terenie naszego miasta poprzez dodatkowe patrole. I to jest, myślę, najwłaściwsze rozwiązanie. Natomiast nie argumentuję tutaj, co jest w ogóle w opinii publicznej w Polsce w tej chwili, w Lublinie, w innych miejscowościach, gdzie Rada jest podstawiona, że będzie referendum, żeby zlikwidować Straż Miejską. Mnie to do głowy nie przychodziło, bo myślenie jest moje takie, że nie jest sztuką coś zlikwidować, tylko zrobić coś, co jest nowatorskie i gdzie spełni nasze wymogi. A jeszcze powiem taki przypadek, kiedy przedwczoraj przyjechała telewizja publiczna i mówią, no pan ładnie opowiada o straży, ale niech pan przedstawi tą Straż Miejską w Pionkach. No ja mówię, no to proszę, dzwońmy, prawda? Okazuje się, że był jeden tylko strażnik miejski na nasze miasto, a była to godzina, nie wiem, 12, 13, nie wiem. O tej porze był jeden strażnik. Jeden był na zwolnieniu, drugi był na, nie wiem, na odbiorze, trudno mi powiedzieć, na drugiej zmianie, czyli jeden. Czyli co może jeden człowiek zrobić? Natomiast ważnym jeszcze argumentem, że policja w tej chwili przesuwa swoich policjantów z Jedlni Letnisko do Pionek i nie ma co ukrywać, że nie będą oni stacjonować w Jedlni Letnisko, tylko będą na terenie naszego miasta. My zyskamy. No mi szkoda Wiedni Letnisko, że nie będą mieli policjantów. A jeżeli u nas będzie 65 policjantów w naszym mieście, to jest ogrom ludzi.
To za tą karetę.
To jest na nasze miasto i gminę Pionki i Jedlnię, to jest ogrom ludzi.
Miasto policji.
Także wyobraźcie sobie, mając do dyspozycji nowoczesne środki, bo można było powiedzieć przed wojną wystarczyło 3 policjantów na teren naszej miejscowości.
Ale policja nie zajmuje się tymi to straż.
W okresie PRL-u Również ileś potrzeba było, natomiast obecnie ta liczba jest redukowana.
Pan Głoski zabawę rozgonił wszystko woli jedno.
I tak jak za sugestią Rady Miasta, szukam w trakcie roku budżetowego oszczędności. Pierwsza 100 tysięcy. Dodamy następną instytucję 100 tysięcy. Będziemy po kolei dodawać te kupony, żebyśmy zrealizowali ten budżet. Ci, którzy głosowali za tym budżetem, oczekiwali ode mnie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeżeli tylko jedno słowo. Wydaje się, że no, 7600 razy 12 to daje to w granicach 95 tysięcy złotych, więc jest to...
No tak, ale ci ludzie będą pracować za wyższe stawki.
Tak, ale to jest firma
Ale tam zatrudniał
Ale nie będzie
ochroniarska, która nie żyje tylko z Pionek.
właściciel ochrony. Firmę ochroniarską zatrudniał.
Te firmy mają cały szereg najróżniejszych obiektów do ochrony i tak jak zostało powiedziane, są to pracownicy, są to renciści, emeryci.
Chodzi o to, że trzy potem będzie pracowali więcej. Ale cicho bądź.
Natomiast my powinniśmy dbać o mieszkańców naszego miasta. Rzeczywiście. Jest jeszcze jedna rzecz. Szanowni Państwo, pamiętajmy o takiej historii, że nawet jeżeli na tej zmianie było dwóch strażników, na jednej dwóch i na drugiej, to całe działanie polegało na tym, że oni byli poprzez monitoring informowani, że tam coś się gdzieś dzieje i ewentualnie podjeżdżali w to miejsce. W nocy nie było straży. I całe funkcjonowanie bezpieczeństwa miasta polegało w nocy na zawiadamianiu policji. Osoba siedząca na monitoringu, widząc coś w kamerze, że jest jakieś zagrożenie bezpieczeństwa czy wandalizm jakiś, zawiadamiała policję i policja podjeżdżała i skutecznie w ten sposób działała. Także myślę, że to będzie dalej na pewno skutecznie działać. Pani radna Giemza, proszę uprzejmie, i jeszcze pani radna Kopczyńska i już jeszcze tylko...
I później ja, ostatni.
Dobrze, dobrze, jak najbardziej, tylko że pan Mirka jeszcze w tej sprawie jeszcze jeden raz proszę.
Jeszcze każdy może zabrać.
Proszę Państwa, ja nie tak do końca byłabym za likwidacją tej straży naszej. Czy jest nam potrzebna? Ja bym powiedziała tak, że może być, bywa różnie. Dziś jest nam niepotrzebna, a jutro okaże się, że może być nam bardzo potrzebna. Tak, mieszkańcy Pionek już przyzwyczaili się do tej naszej straży i ja byłam świadkiem sama kilku takich interwencji, gdzie interweniowała akurat Straż Miejska, nie policja, tylko ludzie dzwonili do Straży Miejskiej. Nie wiem, czy to będzie dobre, że ją zlikwidujemy. Jeżeli tak chcemy bardzo oszczędzać, ja bym powiedziała, może nie tak. Rzeczywiście zlikwidować tą firmę ochroniarską, na to konto może jeszcze tych ze dwie osoby zatrudnić do straży, rozszerzyć im zakres czynności. Może to byłoby lepsze, może w ten sposób by spróbować. Natomiast jeżeli tak chcemy bardzo oszczędzać, to może nie zaczynajmy tak koniecznie od akurat Straży Miejskiej.
Bo jak tu nam wcześniej kolega powiedział, to oszczędności właściwie żadne, bardzo znikome w każdym wypadku. Natomiast proszę Państwa, może zacznijmy oszczędzać od góry.
Tak się rodzi prawdziwa miłość.
Jak wiemy, w Urzędzie Miasta stanowisko skarbnika jest obligatoryjne, musi być. Natomiast bym powiedziała, że stanowisko wiceburmistrza to nie tak zupełnie już do końca, tym bardziej, że często jego zachowanie i jego decyzje są bardzo różne i bardzo mylne. W związku z czym ja bym powiedziała, że może zlikwidujmy stanowisko wiceburmistrza na konto pozostawienia Straży Miejskiej.
Dziękuję. Pani Kopczyńska, proszę.
Szkoda, że po tylu latach dopiero dzisiaj dostrzegamy mankamenty, jakie się kryją w straży. Ja uważam, że nie będę dywagowała, czy straż jest potrzebna, czy jest niepotrzebna, ale z tego tytułu nie ma żadnych oszczędności. Była kwota zapisana na straż 385, będzie 362 tysiące. Mam wrażenie, że nie likwidujemy straży, tylko nazewnictwo, bo zamiast straży będzie wydział i zupełnie być może innymi zadaniami. Ja mam pytanie do pana burmistrza. Nie byłoby rozwiązania Straży Miejskiej, gdyby nie było opinii mazowieckiego komendanta wojewódzkiego policji. Chciałabym poznać tą opinię i chciałabym poznać ustalenia, ile miasto będzie płaciło komendzie za to, że będą wzmożone patrole policji. Bo okaże się w końcu, że tych oszczędności nawet 100 tysięcy, które mamy płacić do firmy ochroniarskiej z tytułu ochrony Pronitów, to nam nic nie zostanie, czyli de facto będzie zero.
A w dyku jest pan dzisiaj?
Dziękuję bardzo.
Chyba że dzisiaj tylko. Pan teraz.
Pan radny Mika, proszę.
Na gorąco.
Szanowni Państwo, raz jeszcze odnośnie tych rzekomych, podkreślam rzekomych oszczędności. No, Panie Przewodniczący, Pan mówi, że 12 razy, czyli ilość miesięcy pomnożona przez kwotę 7600, to są te realne oszczędności. Owszem, to byłaby prawda, gdybyśmy całkowicie zrezygnowali z ochrony bramy Pronitu, ale my tego nie robimy. Zamiast tego wprowadzamy tam pracowników, którzy będą mieli wyższe uposażenia, więc koszty będziemy ponosić cały czas. Dodatkowo będziemy mieli jednak braki na monitoringu. Ja tutaj pan zastępca burmistrza, pan Mazur, mówi o tym, że 3 osoby sobie tam dadzą radę. No naprawdę, ja nie jestem sobie w stanie tego wyobrazić. Tam musi być system zmianowy, bo jak rozumiem będzie monitoring całodobowy. Zakładamy, że jedna osoba będzie tylko na zmianie. Panie burmistrzu, pan mówi, że teraz był jeden strażnik, bo jeden miał porobowy, bo jeden miał odbiór godzin. Jeżeli będzie jedna osoba na jednej zmianie, ktoś może złapać grypę, dobrze, poleży w domu tydzień, ale ktoś może złamać nogę i będzie miał 2 miesiące zwolnienia. Co wtedy zrobimy? Nie będzie możliwości takiej, żeby monitoringiem zajmowały się tylko 3 osoby. Tam trzeba będzie w dłuższej perspektywie czasu zatrudnić więcej osób i to będą dodatkowe koszty. Nie mówmy o żadnych oszczędnościach, bo ich nie ma. Ale jeśli pan burmistrz chce mieć oszczędności i likwidować tą Straż Miejską, to ja panu podsunuję jeden pomysł. Ja co prawda będę przeciwko tej uchwale głosował, ale jeśli ma do tego dojść, nie róbmy żadnego oddzielnego wydziału.
Gdzie będzie kierownik i tak dalej. Po co my to robimy? Czym będą się ci ludzie zajmowali? Ochroną mienia gminnego, szanowni państwo. Bramy Pronitu i tak naprawdę. Dlaczego tego nie włączyć do wydziału mienia gminnego? Po co nam dodatkowy wydział? I kierownik i tak dalej. Jeżeli szukamy oszczędności, to idźmy w tym kierunku, jeśli już musimy zlikwidować tą Straż Miejską, choć uważam, że to nam przyniesie naprawdę tylko wzrost wydatków.
Tak.
Dziękuję.
Mam takie pytanie. Rozumiem, pan pracuje w Radomiu. Orientuje się w Radomiu, jak szpital funkcjonuje radomski.
Nie orientuję się.
No to szkoda. Więc pani wiceprezydent Radomia, korzystając z możliwości oszczędności, korzysta z robót publicznych, ze staży, więc my również będziemy korzystać wzorem Radomia. Ja korzystam, rozmawiam z panem prezydentem Kosztowniakiem, z panią wiceprezydent. Ona mówi, trzeba szukać oszczędności, więc zatrudniają roboty publiczne, staże. Ludzi dużo jest młodych, przychodzi po studiach. Panie burmistrzu, niech pan mnie zatrudni gdzieś w jakiejś instytucji. A ja mówię, tak, dobrze, tylko żeby pan poznał pracę, żeby pan się zaaklimatyzował w staże. I taką możliwość ja, proszę państwa, zgłosiłem wniosek na Powiatowej Radzie Zatrudnienia, aby zwiększyć w budżecie powiatu, Powiatowej Rady Zatrudnienia wydatkowanie 1 000 000 złotych na roboty publiczne. Pani wiceprezydent Radomia, jak i również wójtowie, burmistrzowie przegłosowali taki wniosek i 1 000 000 złotych będzie przeznaczone na roboty publiczne, co pozwoli, że sięgniemy do osób, które pójdą na zatrudnienie, umowę o pracę i będą funkcjonować w strukturach Urzędu Miasta, bo przecież są na umowę o pracę. Natomiast no nie wiem, ile można powtarzać. Jeżeli jest wakat na monitoringu i płaca kogoś wynosiła 1700 zł i nie ma tej osoby i przechodzi strażnik na to miejsce, no to jest oszczędność. Jeżeli firma ochroniarska kosztowała nas tyle, to jeżeli pracownik ze Straży Miejskiej przechodzi w to miejsce i posiłkujemy się z robót publicznych, ze stażu, no to co wydatkujemy? No przecież to nie jest sztuką, że ja bym wam podłożył, że nagle likwidujemy i tworzę ileś etatów w mieście. Nie. Jest rozwiązanie, że tych ludzi, co mamy, to wykorzystujemy. Ale powiedziałbym tak, to co społeczeństwo widzi, ile razy mnie spotykało i nie szanowało tych ludzi. Ale ja ich nie słuchałem, mieszkańców, bo uważałem, że każdy podchodzi. Nie trzeba policjanta, nie trzeba nauczyciela, nie trzeba burmistrza, nie trzeba radnego. No każde są opinie społeczeństwa. Ja uważałem nie. Ci ludzie mają swoje zawody, mają swoje życie, mają swoje stawy. Ale jeżeli bym tak traktował Dosłownie, to bym powiedział, z wolą mieszkańców miasta Pionki rezygnuję ze Straży Miejskiej. Tych strażników nie ma i wtedy byłaby ogromna oszczędność, ale z ludzką twarzą trzeba podejść, że tych ludzi trzeba mobilnie wykorzystać. Kiedy przed wojną policjant jeździł na rowerze, to było bardzo dobrze. Później jeździł samochodem u nas, a teraz jest łączność monitoringu, jest inne wykorzystanie, jest możliwość skorzystania z policji, która jest zwiększona, jeśli chodzi o etaty. Nie rozumiem tej argumentacji, czyli pokazuję Wam oszczędności, etat na monitoringu i etaty na straży, jeśli chodzi o ochronie tego majątku. Natomiast mamy możliwości, które stosują w każdym mieście, Radomiu, w Pionkach, w Grójcu. Zatrudnia się stażystów i roboty publiczne, gdzie nie płacimy za tych.
Ale stażysta w nocy nie będzie pracował, bo nie może. O północy.
Więc będzie ze straży pracował, a stażysta będzie w dzień pracował.
A ten się rozchoruje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Pan Miśkiewicz prosił o głos i pan Dolega.
No muszę zabrać głos, bo pan burmistrz nie odpowiedział na pytanie pani Kopczyńskiej. Ja to samo miałem zadać. Interesuje mnie opinia mazowieckiego komendanta wojewódzkiego policji w Radomiu. To pierwsze. Chciałbym, żeby pan odpowiedział i ponawiam, jakie będą środki przeznaczone z miasta na dofinansowanie patroli policji, bo wiadomo, że oszczędności to 100 tysięcy. Czy to będzie na zasadzie podpisanej umowy na dofinansowanie, czy w jakiś inny sposób to będzie finansowane. I na koniec chciałbym powiedzieć tyle, że szkoda, że przez tak długi czas nikt nie dyscyplinował pracowników Straży Miejskiej, nie egzekwował od nich obowiązków, które wynikały z ich zakresu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pani skarbnik bym prosił, jakie koszty ponieśliśmy do policji na te patrole w ubiegłym roku? Sumowe.
Zgodnie z uchwałą Rady i umową 7 tysięcy złotych.
7 tysięcy. No, dziękuję. W skali roku 7 tysięcy złotych.
Pan radny Dolega prosił jeszcze o głos.
No jeszcze poczekam na tą opinię, żeby pan radny Miśkiewicz znowu nie pytał po mojej wypowiedzi o tej opinii.
Czy ta opinia komendanta wojewódzkiego policji?
Proszę przedstawić, ale jest to opinia, która jest opinią taką, jak powołujemy komendanta policji, która może być opinią pozytywną, negatywną. Natomiast komenda policji nie finansuje Straży Miejskiej. Ona może zaopiniować negatywnie, pozytywnie. U nas zaopiniowała pozytywnie, biorąc, że trzeba ochronić Pionkowski Park Przemysłowy, argumentując, ale to będzie pisemnie.
Dziękuję. Dziękuję. Proszę bardzo. Rozumiem, pozytywna opinia jest komendanta wojewódzkiego policji. Pan radny Dolega, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, no może na szczęście bądź nieszczęście projekt tejże uchwały pojawił się podczas obrad na dzisiejszej sesji obrad, który tak naprawdę głównym celem jest uchwalenie budżetu miasta na rok 2013. Odbiór społeczny co do straży jest różny. To samo co do policji, co do radarów. Znam środowiska, które nie lubią policjantów, siedzą w więzieniu. Bardzo nie lubią. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o Straż Miejską, ja byłem kilka razy świadkiem, kiedy patrole policji znajdowały się w różnych regionach naszej gminy. Dzwonili po Straż Miejską, akurat była taka sytuacja, kiedy do mnie również pojechano. Ale do czego zmierzam? Proszę Państwa, jeżeli dzisiejsza uchwała jest tylko i wyłącznie dlatego, że otóż nie przyjęliśmy budżetu w grudniu i teraz szukamy oszczędności i szumnie nazywamy to, likwidujemy Straż Miejską. Ktoś, kto będzie mieszkał 200 km stąd, to powie, no tak, wzięły się za robotę, szukają oszczędności. A to jest fikcja. I według mnie ta uchwała nie zasługuje, nie rozwodząc się dalej, bo mówimy o różnych zupełnie rzeczach. Ta uchwała nie zasługuje na uwzględnienie i ja też będę głosował przeciwko tejże uchwale. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Jeszcze raz chciałam zabrać głos i chyba ostatni. Dzisiaj, proszę Państwa, mówiłam o planie zagospodarowania w Pionkowskim Parku Przemysłowym na terenie Pronitu. Być może, że gdyby ten plan był zrobiony, gdyby był teren od 2005 roku oczyszczony z materiałów niebezpiecznych, mógłby być rozgrodzony i nie byłoby straży. Od 2005 roku czekamy i społeczeństwo na to czeka, żeby było to rozgrodzone i żeby był plan zrobiony. Do dzisiaj tego nie ma. I jeszcze przekładamy to na rok 2014. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę Państwa, zamykamy już dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały numer 7. Kto z pań i z panów radnych jest za przyjęciem uchwały numer 7? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
11 głosów za. Kto jest przeciwko?
Raz, dwa, trzy, 4, 5.
5 głosów przeciwnych. Kto z Państwa jest, wstrzymał się od głosu?
Raz, 2, 3.
3 głosy wstrzymujące. 16, 19. Stwierdzam, że uchwała numer 7 11 głosami za, 5 głosów przeciwnych, przy 3 wstrzymujących została podjęta. Dziękuję.
Oświadczenie.
Proszę o oświadczenie pan radny Mirka.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja głosowałem przeciwko tej uchwale. Uważam, że zgodnie z tym, co już mówiłem wcześniej, że nie przyniesie ona takich korzyści, jakie pan burmistrz zamierzał osiągnąć. Uchwałę mamy przyjętą, do tego nie wracajmy. Natomiast bardzo proszę pana burmistrza, żeby w tym stanie, w jakim mamy teraz, zastanowił się nad sensem tworzenia nowego działu, bo ja twierdzę, taki jest mój pogląd osobisty, że lepiej może tych ludzi włączyć w dział już istniejący w urzędzie naszego miasta. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.